Dziwko kurwa, Pato Raper, jadę systematem. Siedem dych na klatę, rozpierdalam matę. Twoja babcia to gej, u mnie jest okej. Noszę se Trapstara, to nie mało, żebyś kurwo wiedział, ej, noszę je Jordany. Najebany twój stary, Rudy idzie na komendę, rozpierdalam go na pasach. Pod komendą, bo szedł nakapować. Bo szedł nakapować. Ej, noszę je Jordany, najebany twój stary. Rudy idzie na komendę, twoja babcia to gej, u mnie jest okej. Noszę se Trapstara, to nie mało, żebyś kurwo wiedział, ej, noszę je Jordany. Najebany twój stary, Rudy idzie na komendę, rozpierdalam go na pasach. Pod komendą, bo szedł nakapować. Najebany twój stary, Rudy idzie na komendę, rozpierdalam go na pasach. Pod komendą, bo szedł nakapować, bo szedł nakapować.